Ten obraz 60 fps, zobaczcie, jak wszystko jest płynne. Ostatnio widzieliście vloga, który był nagrywany w 4K w 30 klatkach, a dzisiaj powracam do Was z vlogiem nagrywanym w 1080p w 60 klatkach. Dlaczego 60 klatek jest dobre? Dobre do vlogów, bo tam większość rzeczy kręci się tak naprawdę z ręki i chodząc tym aparatem i trzęsąc nim na boki, nasz obraz, jaki my, twórcy, chcemy Wam przekazać, trochę mniej się rozmazuje. Przynajmniej wydaje mi się, że ładniej to wygląda. Sami ocencie. Dobrze powiedziałem? Okej. Tym razem zamierzam podziałać w trochę inny sposób, bo ostatniego vloga widzieliście w 4K w 30 klatkach, natomiast teraz nagram tego w 1080p w 60 klatkach i obraz będzie mieć trochę szerszy kąt widzenia, to znaczy aparat. Oczywiście, ale mam brudny ten obiekt. Zastanawiam się nad jednym, jak spojrzymy tutaj na jakiekolwiek działki, to tutaj nic nie jest ogrodzone siatką, tutaj nie pierniczą się w tańcu, tylko wszędzie zakładają drut kolczasty. A nie, przepraszam, poprawka. Jesteśmy przy skrzyżowaniu, przy którym byliśmy wczoraj, a tutaj jest siatka, ale i tak zwieńczona drutem kolczastym. Takich samych używam u siebie w studiu. Wielki props dla Turcji. Jedną z rzeczy, z których jestem mega, ale to mega zadowolony na tej wycieczce, jest to, że tutaj jest powietrze takie czyste. Ono pachnie. Nie to co w Krakowie, gdzie pachnie smrodem, smogiem i innymi. A oprócz tego są zarąbiste widoki, bo jak spojrzycie na horyzont, ponad miastem wznosi się wielki meczet, a z tyłu są góry. I uwaga, wkraczamy znów do Belek City Center, dlatego że ostatnio jak byliśmy tutaj, to większość rzeczy była pozamykana, a my potrzebujemy znaleźć sok wyciskany z trzciny cukrowej. Oni mają coś z kotami tutaj, dlatego że ja ich praktycznie koty widzę tutaj co chwilę. Znów w tle słychać nawoływanie do meczetu. Natomiast my spotkaliśmy człowieka, z którym ostatnio gadaliśmy. Ty, kurki mają. Zobaczcie na ten widok. Mamy tutaj parę osób, które pracują razem. Jak widzieliście wcześniej, no to Kamil rozmawiał z człowiekiem, który zajmuje się wynajmowaniem samochodów, a tym razem pomagał koledze w myciu rowerów. I to jest fajne, żeby zobaczyć ludzi, którzy pracują razem. Oni sobie pomagają. W Polsce większość osób jednak jak idzie do swojej pracy, to robi swoje. A oni tutaj mają pracę jako sposób znowu na spędzanie czasu. To jest fajne. Ja byłem w środku sklepu, natomiast teraz Kamil uczy się grać w backgammon tutaj z lokalnymi. Nigdy nie miałem pojęcia, w jak to grać, ale zawsze to było na starych telefonach.
So you have to
Who win in this game?
You need now.
tavla.
You need now.
Then nothing to finish.
Aha.
You win.
Really? Thank you so much.
You're welcome.
Kamila, teraz tak szczerze, nauczyłeś się wszystkich zasad?
Nie.
Tutaj można kupić praktycznie każdą rzecz każdej marki w każdym kolorze, jaki tylko wam się zamarzy. Natomiast teraz trafiliśmy do takiego lokalnego miejsca z bardzo dużą ilością koszulek. Ferrari, Audi, Adidas. Chociaż i tak manekin, który najbardziej mnie urzekł w całym tym targowisku, to jest taki mocno plus one. Trafiliśmy do środka jednego z takich sklepów i tutaj można praktycznie wszystko znaleźć.
Try it please, no problem.
Od koszulek Grand Theft Auto 5
Another model 25, 30, 35, model.
Aha.
But which is nice, Nakatano.
Aha.
For you maybe girlfriend, Hollister, Nakatano, Adidas. Nova model bench. This is тоже
po koszulki Jack Daniels <laughs> z minionkami. Tak jak pokazywałem ostatnio, pełno beatsów dosłownie w każdym możliwym miejscu. Za każdym razem, jak tutaj gdziekolwiek do kogokolwiek podchodzimy, to jest where you from? To Poland. O, Lech Poznań. Albo o, Żłowakow, Lewandowski. Albo dzień dobry.
Za darmo.
Original we can make very good price.
Aha.
Very good price, not sale price, cheaper than its normal price we can make.
Za każdym razem ktoś podchodzi i próbuje coś sprzedać. W pewnym stopniu jest to dosyć ciekawe, interesujące. I najlepsze było to, jak żeśmy wchodzili do środka, to mówi, no original, original, outside. Ale jeśli wejdziesz do środka, to możesz sobie kupić copy, copy. No certificate, but very good quality. Trafiliśmy do jakiegoś sklepiku, lokalnego marketu. Tak samo akurat wygląda jak w Polsce. Po raz kolejny możemy się o tym przekonać. Mamy oczywiście jakieś chlebki. Z tej strony środki czystości. O, i są szklaneczki. Oni wszyscy piją w takich szklaneczkach herbatę i zamierzam takie szklaneczki przywieźć do Polski. Kurczę. Z tego, co zauważyliśmy, to strasznie dużo osób z Turcji lubi pistacje. Kupiliśmy, mamy w siatce cały zestaw smakołyków z pistacjami, wszelkich czekoladek. Za chwilę ich popróbujemy. Trafiliśmy teraz pod sklep. Pan tutaj wyszedł. No to złapcie też wideo naszego sklepu tutaj, zrób dobre zdjęcie, ujęcie. Pyta się od razu, czy robimy reklamy, czy coś w tym stylu. Ja mu mówię, że ja robię filmiki na YouTube'a. To jest pan. Do you want to say something?
Hello.
Greetings from Turkey to Poland.
Yes, I say hello to Poland. Welcome, welcome. Next year, I hope.
Is all the shops are yours? Okay, so I'll say it to my audience. <laughs> Tutaj was pan zaprasza, jak przyjdziecie, na przykład przyjedziecie w przyszłym roku tutaj do Belek, to was zaprasza do swoich trzech sklepów, które są tutaj na rogu i możecie tam znaleźć absolutnie wszystko. Słyszysz te ptaki?
No.
Pierwszy raz widzę tutaj ptaki, w końcu jest zima, odleciały. Tym razem nie mamy soku wyciskanego z granata, mamy zwykły sok taki kupny ze sklepu. Uwaga, test smaku. Tak jest całkiem niezły. Natomiast dlatego, że my jesteśmy wielkimi fanami pistacji i że pistacje rosną tutaj, to przygotowaliśmy sobie parę produktów, którymi się teraz zajmiemy. No bo wiecie, czekolada, orzechy to znaczy energia, a my mamy jeszcze trochę miejsc do zwiedzenia.
Pierwszy będziemy testować batonik Nuty Max, czyli odpowiednik Kinder Bueno z Polski. Przynajmniej tak wygląda z zewnątrz. Pachnie dokładnie jak Kinder Bueno, a nadzienie, mimo że pokazane zielone na opakowaniu, w środku jest takie bardzo blade. No i smakuje jak Kinder Bueno.
Pistacji ja tu nie czuję.
No ja też nie. Następny będzie Eti Cipcolata.
Czekolada.
Czy to jest pistacja?
Mhm. Coś zawiera kawałki orzechów pistacjowych. Słodka czekolada to nie, żeby była mleczna, bo jest gorzka, a tej pistacji nie czuć w środku.
Kolejny baton. Eti. To co?
No wiesz co?
O, jest więcej pistacji. O, znalazłem swojego faworyta. Zostawmy go na koniec, żeby mieć czym przepłukać usta. Teraz batonik Nestle, czyli firmę, którą wszyscy chyba znamy. Kamil, czyń honory?
Ja znam.
No ja też. To jest właśnie tak, jak się gdzieś wyjeżdża, to często się szuka produktów, które się zna, bo ma się pewność, co to jest. No. Mogliśmy ustawić te batoniki pod względem, wiesz, ceny. Zrobić numerki, ten kosztował tyle, ten tyle, ten tyle, ułożyć według numerków. Kurczę.
To nie ma sensu.
Trzeba iść jeszcze raz do sklepu.
Pieniądze w takich rzeczach się nie liczą.
No dobra, no ale jakieś kryteria wyboru trzeba objąć i zobaczyć.
Powiedzmy, że wszystkie te batoniki są i tak do 5 zł.
No.
To samo jak kupuję lody pistacjowe. No, mam nadzieję, że ten smak pistacji będzie przeważał w tym.
Nie tam przeważa śmietana i inne rzeczy. Nie. W przeciwieństwie do innych.
Mrr.
Tak, ten był całkiem dobry, ten już trochę mniej, ten był ok. No a Kinder Bueno to Kinder Bueno, to każdy zna. Tych kotów jest tutaj masakryczna ilość. I to by było na tyle praktycznie z dnia dzisiejszego z Centrum Belek. Próbowaliśmy znaleźć sok z trzciny cukrowej, a ostatecznie nawet się nie napiliśmy soku wyciskanego z granata, tylko kupiliśmy cierpki sok z kartonika ze sklepu. I wiecie co? On smakował jakby wycisnąć granat razem z jego skórką i resztą tego, co rośnie z nim razem z podziemnym.
Patrz na to. Jazda!
No i jak już słońce zajdzie, to kurczę, powiem szczerze, robi się chłodno, dlatego teraz tam jest przystanek. Przystańmy na nim
Aha.
i załóżmy coś na siebie.
Bierzemy się.
Za mną brama od Belek City Center. Teraz już tylko przystanek. My wracamy do hotelu. Patrzcie na to, jaki wielki księżyc. Wow. Tak, to jest księżyc, to. Chcę to pokazać z bliska, dlatego teraz przełączyłem na 4K na 30 klatek i uwaga, przybliżam się.
Wow, zarąbisty. Strasznie lubię, jak księżyc jest zaraz nad horyzontem, przez te warstwy powietrza optycznie wydaje się, że jest dla nas o wiele większy niż jest w rzeczywistości. Kamil, ja się cieszę z takich małych rzeczy. Jak pomarańcza nad moją głową.
Piotrek, powiem ci, nie zabrzmiało to zbyt mądrze, że się cieszysz z małych rzeczy.
<clears throat> Ja się zastanawiam, dlaczego w takich krajach zawsze jest jakiś problem ze skillami Photoshopa. Zobaczcie sami, ten gościu lekko prześwituje, przez co widać tłum z tyłu. Wygląda to trochę dziwnie. Nie, Kamil? Kamil jest dzisiaj cichociemny. Trochę zmarzł. <laughs> Skoro już dotarliśmy do hotelu, to stąd mamy blisko na plażę, więc trzeba zobaczyć jeszcze ostatnie promyki słońca, ale nie zdążyliśmy i tak na zachód słońca. O. No i tak udało nam się dotrzeć nad morze. Udało się trochę głębiej wejść plażą, dlatego że morze jest trochę cofnięte. Ale zobaczcie, ile syfu fale zdążyły już tutaj nanieść. No i trzeba cały czas się odwracać, bo wiecie, jak jest nad morzem. Raz fala jest do tego miejsca, a zaraz podmyła nam całe nogi. No nie? Boże, jak to jest ślicznie! Można powiedzieć wręcz, że jest, kurde, aestyczne niebo. Ty, to jest woda. Ja, bo znalazłem pieniążek, 2 centy. Nie wiem, co to za pieniążek, ale może uda mi się ogarnąć. Chcieliśmy jeszcze skoczyć na molo, ale tutaj molo są sezonowe. Jak teraz zobaczycie, jest ono całkowicie rozłożone, a trochę głupio by było, bo widziałem dużo filmów w internecie. Spaść na tej zasadzie, że spadasz i jedna noga jest po jednej stronie szyny, druga jest po drugiej stronie szyny. No. Najfajniejsza rzecz z całego wyjazdu to nie jest all inclusive, to nie są całe dni wylegiwania się w saunie, tylko te ilości palm, które są tutaj dookoła. Nie mam pojęcia czemu uwielbiam palmy. Jak widzę palmy, to sprawia to, że moje serce się raduje. Tam są palmy, tam są palmy, wszędzie są, to są wszędzie palmy. Kurczę. Palmy są śliczne, nie? Zapytam randomowego człowieka, który tutaj idzie. Hello sir, you speak Polish?
Just a little bit.
Palmy są super, say it. For my friends from Poland.
Palma to taki...
Palmy, palmy.
Wiesz, palma to taki szkodnik, także to chwast jest. To pożera wodę innym roślinom i to rosnąć inne nie mogą przez to.
Trafiliśmy przez przypadek, idąc plażą, do trochę innego hotelu, więc idziemy sprawdzić konkurencję, co oni mają do zaoferowania.
Na kolację.
<laughs> Na pewno mają większą zjeżdżalnię i bardziej kolorową. Nasz pokój jest dokładnie tam, a to jest jakiś inny hotel. Przed nami długa droga. Nie, my się musimy dostać za ten mur. I wracamy ponownie do hotelu, tylko tym razem do swojego. <laughs> Mega niesamowicie podoba mi się to tło, które jest za mną. Patrz, jaka fajna, jaki gradient nieba. Kurczę. Witaj w domu. Pamiętacie, że był tutaj u nas dosyć spory syf w pokoju, natomiast teraz, kurczę, ja mam hipopotama, a Kamil ma słonika. Cześć, słoniku. No i to by było na tyle. Powoli się przyzwyczajam do tego Panasonica G80, dlatego że troszeczkę różni się od tej ergonomii, klawiszologii, jak i ustawień od Canona. Dodatkowo ma więcej opcji. Różni się przede wszystkim od samego GH4, mimo że to jest aparat z tej samej rodziny Micro 4 trzecie albo formatu 4 trzecie. Tego Panasonica G80 kupiłem, żeby przede wszystkim sprawdzić, czy format Micro 4 trzecie jest dla mnie formatem, który będzie mi odpowiadać ze względu na zbliżającą się premierę GH5. Teraz nagrywam GH4. Trochę różnią się te aparaty, ale o tym zapewne jeszcze opowiem w jakimś innym materiale. Być może Panasonic weźmie i zajmie miejsce poczciwego Canona 70D, z którym spędziłem naprawdę wiele dobrych lat. Ten czysty kadr, w którym w tym momencie siedzę, możecie kojarzyć od Boxdela, bo właśnie u niego siedzę. Ogarniamy tutaj wiele tematów, wiele projektów, cały czas siedzimy, pracujemy, praca wre. A jak wy byście chcieli zobaczyć porównanie pomiędzy Canonem G7X a tym materiałem, który zobaczyliście dzisiaj, to zobaczcie na ten odcinek. Tam możecie zobaczyć materiał G7X <laughs> nagrany. Natomiast jak nie subskrybujecie jeszcze tego kanału, to tutaj subskrybujka. A tu na dole jakiś randomowy filmik względem waszych upodobań. Takie funkcje daje dzisiaj YouTube. Trzymajcie się. To cześć.